O co chodzi? Afera w chuj, stary, zgnójek w chuj, stary, przypa w chuj, daj spokój. Kurwa, znowu ten rozpad. O, tylko teraz gumiś, nie? Gumiś. Teraz wszystko gumisia wina.
No, dobra.
Dzisiaj mam pustkę w głowie.
Przesadzasz.
Santino.
I nie dam im wywiadu, aż zadzwoni Kuba.
Ze mną Sentino na pierwszym wywiadzie w życiu.
W życiu w Polsce.
Dzięki, Ateksus!
Nie dam wywiadu, aż wezmę z milion. To nie jest de facto wywiad, to jest rozmowa na żywo po prostu. Tak samo jak teraz daję pierwszy wywiad.
Grzesiu siema.
Poruszam się w tak zwanych sferach, a oni nadal w czapkach new era.
Będzie sesik, tak.
Gucci, Gucci już nie noszę. Teraz już tylko Gucci. Zawsze Balenciaga, żadne dresy Adidasa. Ferrari California, ty zazdrościsz mi. Mnie też nie stać teraz w tej chwili na jakieś Ferrari. Nie potrzebuję żadnego Ferrari, bo to nic w moim życiu nie zmieni. Nie noszę maski, każdy wie, kim jestem. Jestem tym kotem w czarnej masce, co ich z mroku łapie.
<laughs> Dobrze poklejone. Siema, Staniu.
Nie jestem z niczego dumny. No jestem mega dumny, no co mam dużo powiedzieć. Jestem z tego dumny, no i... Chyba masz ADHD. Chyba ADHD ma. Nie jest mi łatwo tu teraz.
<laughs>
Świrujesz pawiana, wdalasz dalej żurek. Nie chcę być królem, zatrzymaj ten tytuł. Mordo, król jest jeden, król Sentino. Nie jestem twoim bratem, nie mów do mnie bracie. Wychowała mnie ulica, bracie. Żaden twój brat, więc nie mów mi mordo.
Keanu Reeves jest mocny.
Mordo, król jest jeden, król Sentino.
Absurdy w polskim rapie.
Nikt się nie boi już cienia, bo właśnie z tych cieni wróciłem. Boję się swego cienia, choć nadal palę ten susz. Więc wolę ich olać niż strzelić tym debilom w głowę.
Siema, Smok.
Będę strzelał do nich z Glocka. Taki koniec ich kadencji.
Kocham ciebie, myszko. Siema wstecek.
Ja mam ludzi, którzy są albo w jakichś więzieniach, dlatego ja nie chcę być taką osobą. Widzę ten świat tylko przez pryzmat tych więziennych krat. Ja nie chcę widzieć swoich braci non-stop w problemach, w więzieniu.
Siema.
Ostatnia nocka w mojej celi.
<laughs>
Żaden weganin, więc rzucam miechem na tosty beat.
Każdy z nas jest artystą i robi to tak dokładnie, jak czuje.
Nie pierdol. Kurwa, masz chuj siana.
Świadczy to o mojej konsekwencji.
Nie czuję się jako osoba publiczna świecąca ryjem z billboardów.
Bla, bla, bla.
Ja tego nie lubię.
Zamknij mordę.
Ale o co ci chodzi?
Paluch jest pretendentem do tego, żeby mieć wszystko.
Wypierdalaj, bo to jest moje miejsce. To są błędy, za które się później płaci.
Mogę do ciebie mówić Midas?
Nie. Nie znam człowieka.
Nie oceniam ludzi z góry. Mi wstyd, że mówię raper, gdy te cioty palą banknoty.
A ziomek ciągle wisi mi hajs.
Zamierzam być najlepszym raperem. Na początku w Polsce, a potem świat, no nie ma co ukrywać, nie?
Intruz, wyglądasz jak z gułagu jakiegoś.
Ja wiem, ale mam nadzieję, że mój rap po prostu...
Jebać kwiaty, nienawidzę kwiatów. Ktoś kupi misia, ja lizaki kwiaty.
Oszczędzę twoją mamę za słowa o mojej mamie. Jestem synem matuli z czasów walki przymusowej. Czemu kurestwo istnieje, musiałbyś zapytać swojej. Jestem synem kobiety, która zdejmie cię na liścia.
Ja cię zdejmuję na liścia w 5 sekund.
Nie ma gadki tu z policją.
Kurwa, czekajcie, bo nie dostałem maila.
Żaden boss, żaden.
Czekajcie chwilę.
Ja nie jestem żołnierzem, jestem
Bo... Co jest? Wyślij kod ponownie. Wiadomości. Nie chuj. Ja pierdolę, nie mogę się na Twitcha zalogować na telefonie. No i chuj. No jelo. Kurwa, jak za dużo SMS-ów wysłaliście? Jak ja żadnego nie dostałem, kurwa.
pierdolonym bossem.
O, oj.
Żadne besties, mała, żadne Netflix. Ja swoją myszką dziś whisky i Netflix.
A gdzie ten authenticator się robi? Jak to się nazywa? To ma chyba. Czekajcie. Authenticator. Plus. Google Authenticator. To jest to? Skonfiguruj pierwsze konto. Dobra, nie chcę mi się dowiedzieć, się robi.
Ryzyko wieczne. Nic nie czuję, nie mam żadnych marzeń. Marzę o hajsie na grubych baletach. Marzą mi się wille. Jaka to bajera, że ty grozisz przez komórkę.
<laughs>
Sento ani senti. Senti gość z innej parafii, ktoś z prawdziwej mafii. Nie ma prezentów ode mnie, to dziki wschód.
Ojo, jaki romantyk.
Rip Bozo. Siema, jestem pierwszy raz na czacie u ciebie. Siema, jestem pierwszy raz na czacie u ciebie. Siema, jestem pierwszy raz na... Siema, no nie wiem, siedzimy sobie, nie? Zobaczymy, widzowie, do której.
To ja jestem tutaj cukierkowym wujkiem.
<laughs>
Czy pijany, czy trzeźwy, ja zawsze myślę to samo.
Jak ja bym był trzeźwy wtedy i tak dalej, to jeszcze by była inna rzecz, ale byłem najebany w cztery dupy.
Macie same szatańskie emocje w sobie i dlatego jesteście po prostu diabłami i pójdziecie do piekła, wiecie, o co chodzi?
Będę się smażył w wiecznym ogniu piekła.
Siema.
Ja się wyjebałem ze wszystkiego dla tego marzenia, żeby znowu być raperem.
Nie jestem raperem, nie.
Ej, nie dodajcie jakieś najlepsze wiązanki Sentina, jak on ciśnie z hejterami. Proszę was. W chuj bym tego posłuchał, nie?
Dobra, ty też wypierdalasz.
Ty nie potrzebujesz typa, co nie umie zrobić prania.
Koszulki wszystkie mam brudne, bo myślałem, że są wyprane.
Pierwsza rzecz, o której pomyślałem, to właśnie pranie. Wiesz,
Tak, koszulki wszystkie mam brudne.
Nie chodzę na siłownię, choć tak wiele mam na klacie.
Albo idziesz naokoło, albo masz w pizdę.
Słaba z ciebie wróżka.
No niedorozwinięty.
Wszędzie czerwone plamy, ale ten sos to nie ketchup. Ten sos to nie ketchup.
Dzięki, stary. Nie ma problemu, stary.
Nie będzie żadnej walki, rozumiesz? Bo ja mam inne sprawy.
O ja pierdolę, to będzie w chuj mocne, nie?
Siema, czy ty to ten streamer, co jest modelem na e-garnitur? Bo widzę, że masz fajny gajer, pozdro 100 ZL.
Pozdro.
No i kurwa widzisz.
Nowi artyści, im się wydaje, że to jest kurwa gra komputerowa.
Pisząc to nie jest mi łatwo, ale skojarzyłem cię z ostatniego filmu na twoim kanale Bungie. Podczas nagrywania bingo przy kwiaciarni skopałeś mnie jak śmiecia i mam kolana powyginane, a tylko chciałem zapytać o godzinę, sorry.
No to się cieszę, że masz jeszcze ręce całe.
Taka mikro gra komputerowa. I zależy, do którego poziomu dojdziesz, nie?
Ja nie oceniam, jestem tylko narratorem. Oceniam po swojemu.
Dobra, co kogo obchodzi soku w dzisiejszych czasach?
Boże, chroń mnie przed...
O.
Błagam cię, Boże, chroń mnie przed wrogami.
Niż ciebie chroni Bóg, a mnie chroni Glock.
Boże, chroń mnie przed wrogami, błagam. Znam 40 bandytów jak Alibaba. Wszystko easy, a coś by było, to porwę cię razem z Dave'em.
Zostałem porwany.
Kurwa, ja się boję wchodzić w te linki, ale dobra. Najlepszy. Musi ktoś to kurwa sprawdzić. A Maner, jest jakiś moderator? Teraz to już nic nie otwieram, kurwa. Po wczoraj. Przysięgam wam. No kurwa, co jest z tym dzisiaj? Dobra, ich hejterzy. Lichter, już ci wysyłam. Sprawdź, czy nie ma cyta gdzieś. <laughs> Ja pierdolę, dobra, czekajcie już aż. Już.
Jestem dorosłym człowiekiem, ja nie robię żadnej muzyki dla żadnych gimbusów czy cokolwiek.
To staje się złotem! To staje się złotem! Będę szukał cię dronem, dostaniesz więcej kulek niż płacą tobie za fity. Już nie ma tyle pytań, czy naprawdę zabijam codziennie 100 osób, po prostu, że to jest forma ekspresji mojej i też mojej złości.
Dobrze, Zagza. <laughs> Dobra. Ej, czekajcie.